Pozdrowie witam was wszystkich bardzo serdecznie, jak widzicie, ludziska, dzisiaj ze mną jest Aberka, pozdro Aberka, witam oczywiście bardzo serdecznie, ja dalej na plaży i słuchajcie, co jest ważne, patrzcie, ludziska, na to, mamy wszystkie specjalne cztery skiny i...
Elo!
O, Aberka, pozdro. I słuchajcie, wszyscy sobie dobrze zadajemy to pytanie, który z tych czterech skinów jest najlepszy? Piszcie oczywiście w komentarzu.
Na pewno nie twój.
E, ale, ale ja mam wszystkie cztery, chłopie, tu, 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 tu.
Ale a ty dzwonisz, jakby kto cię pytał. No, że się chwalisz.
E, słuchajcie, więc w dzisiejszym odcinku sprawdzimy wszystkie normalnie specjalne skiny i stwierdzimy, który z nich jest najlepszy. Więc zaczynamy od zielonego! Let's go! Na początek zielony samuraj musi być sprawdzony.
Czemu ktoś ma skin Cristiano Ronaldo? Nie podoba mi się to w ogóle.
E, a, a powiedz, Aberku, czemu ktoś ma skina Cristiano Ronaldo, a czemu ty go nie masz, chłopie? Czemu ty nie posiadasz skina?
Dobra, a kto cię pytał o zdanie? Bo znowu nie przypominam sobie.
<laughs> W ogóle ten zielony to jest chyba twój pierwszy specjalny skin, którego wydropiłeś z Stumble Guys, nie wiem, czy pamiętasz. No i teraz trzeba sprawdzić normalnie, czy ten, czy ten zielony...
Tak, tak, specjalny, zdecydowanie. Patrz co zrobię, patrz co zrobię, patrz co zrobię, patrz co zrobię.
E, co zrobisz tutaj po środku? Ło, co to za tak...
O kurde, jestem pod mapą!
O! Pod mapą!
Ej, pod mapę mnie wrzuciło.
I pytanie, jesteś na samym początku, czy gdzie?
Nie stary, ale cofnęło mnie strasznie.
Aha, dobra, ja już się bałem, chłopie, że będziesz na samym początku, to, y, to powiem ci, nie byłoby zbyt fajnie. To by było po prostu totalną tragedią, ale jesteś w kolejnym etapie, słuchajcie, więc tak, jeden tutaj trzeba minus napisać, że zielony skin, ale, ale, a, aha, ale wiesz, <laughs> słuchaj, ale trzeba stwierdzić sobie jasno, że zielony skin powoduje to, że wpada się pod mapę, trzeba to zapisać, chłopie, ja, ja to już zapisuję w tym momencie.
Ej, masakra! Serio, cofnęło mnie pod mapę. Ej, nie, Goofy, ja! Mm. Tak robi flaming. A, a, a? Nie robił tak kaczki, gęsi? No tak, tak, nie trzeba to. No serio, serio, bo ja wpadłem pod mapę i to było dziwne.
<clears throat> Tak, i to było totalnie, słuchajcie, dziwne, a e, w tamtym miejscu chyba pierwszy raz teraz wpadłeś, mając zielonego skin. Nie! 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 Nie, no, no nie, no jaja sobie po prostu, chłopie, i jaja sobie, chłopie, po prostu ze mnie robisz w tym momencie i, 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 po, o, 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 o.
Oj, są jaja jak berety.
<laughs> Ktoś tam.
Ajajaj, karamba! Ej, jestem na samym początku mapy!
<laughs> Na samym?
Ej, tak, serio, no.
Serio? Ej, serio, jesteś totalnie na samym początku, więc... Y
Nie mam teraz jak... E, nie przejdę na pewno już.
Więc no właśnie chciałem powiedzieć, że...
Nie, bo nie mam jak wskoczyć, bo jestem, wiesz, na tej pochyłej.
Ja...
No to fajnie, to jakby mega spoko, że tak mnie zrzuciłeś, że odpadłem.
Co?
No to ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, co zrobiłeś.
O, a ja też wpadłem, no to tak też mi się za bardzo nie podoba. Dobra, ja bym chciał może tutaj, to, to jednak zielony skin, słuchajcie, w wykonaniu Aberki, no za, za szczęśliwy on chyba nie jest, tak mi się wydaje. Chłopie, ty za bardzo szczęścia w zielonym skinie nie masz, ale ja ci powiem, ja tam nie będę...
No nie, ale to nie jest nieszczęście, tylko ty, stary, straszną hamowę odwaliłeś.
Aha, to jeszcze moja wina. Dobra, wiesz co, ja tu na końcu sobie czekam razem z graczami. Oni tam wejść nie mogą. Dobra, może, chłopie, zdążysz, dawaj! Dawaj, chłopie, i zdążysz, zdążysz, chłopie, dasz radę normalnie. Będziesz, nie wiem który, ale chyba mi się wydaje, że się albo zakwali... Dwie, dwie osoby jeszcze, chłopie, dawaj!
Eee.
O, i co, i kto jest hamowa? Kto jest hamowa? I...
Nie no, dalej zrobiłeś straszną hamówę. <laughs> <laughs> No jakby ten.
Ale Ale ja chłopie oddałem, bo ty też to mi zrobiłeś, więc... Y, ja...
No ale stary, ja przez ciebie nie mogłem przejść gry.
<clears throat> Aha, ale wiesz, że ja jestem w tym momencie, chłopie.
Przeszedłem tylko przez to, że po prostu, nie wiem, jakiś, jakiś stworzyciel tej gry mi dał szansę.
Aha, stworzyciel tej gry, a wie, a co jeśli to ja stworzyłem tą grę?
Aha, to dlaczego nie, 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 nie znasz jakichś cheatów i tak dalej, wiesz, co by pomogło ci wygrywać?
Y, no właśnie znam, chłopie, wszystko wygrywam dzięki temu.
O, super, fajnie, farbka.
<laughs> Nie, no żartuję, chłopie. Ej, widziałem, że wpadłeś chyba do tej y, mokrej y, mazi, tak? Czy, czy nie, do tej farby?
No, do farby wpadłem, no.
Y, to Ameryka, czemu wpadłeś do far farby?
No stary, jakoś tak wyszło, no nie wiem, nie moja wina.
No chłopie, trzeba się tu postarać!
Znaczy moja, ale...
Ej, nie, ludziska, mi się wydaje, szczerze, zielony skin mi idzie naprawdę dobrze tym zielonym skinem. Jak mam być szczery?
No da, idzie, bo daje ci stare fory, dlatego.
Aha, dajesz mi fory.
No wpadłem znowu do farby, Jezus.
Oj, patrzcie, cyk. Oj, nie, no i, no i nie udało się. I teraz tutaj sobie skaczemy i cyk sobie skaczemy tutaj. Ja w ogóle sobie może spróbuję po tej, po tej barierce, bo już dawno, słuchajcie, tą barierką nie atakowałem. O, widzę, że Aberka będzie w takim razie pierwszy. O, co chłop robi? Dzień dobry. E, aha, tak, e, farta miałeś w tym momencie, chłopie.
Essa wariacie.
Miałeś w tym momencie straszliwego farta. Oj, ja w złą stronę biegnę.
Essa wariacie.
Ej, w ogóle to jest finał! Ja zapomniałem, że to jest finał, chłopie. A to jest...
A ja sobie bardzo szczęśliwie skaczę po różnych klocuszkach.
To dawaj, kamień, papier, nożyce, kto wygrywa, chłopie, dawaj.
O, jestem na samym szarym końcu znowu.
<laughs> Czemu tam?
No nie wiem, stary, jakoś zlagowało mnie.
E, e, Ameryka, to dawaj kamień, papier, nożyce, albo tu... Nie, gracze idą! Dobra, to ja wskakuję, bo nie możemy...
Skakuję w Minecraft!
Nie możemy dać wygrać innym!
Essa!
Słuchajcie, zielony skin naprawdę totalnie fajny. Ludziska, kolejny skinik! A teraz... Y, dobra, gierka mi się zlagowała.
A możesz nie drzeć się tak, bo kto cię pytał?
Ej, y, chłopie, na początku...
Kto cię pytał, że o, ja mam skiny, a wy nie macie, będę się chwalił.
Na początku mi... Nie, nie o to mi chodzi, broń Boże, skiny w tej grze nie grają, ale jednak trzeba sprawdzić, który jest najlepszy.
Kto cię pytał? Kto cię pytał? Powiedz mi, kto?
I słuchajcie, jesteśmy teraz dragonem i zobaczymy, jak nam pójdzie dragonem. Myślę, że dragonem będzie nam iść...
Oj, no chyba przegrywasz właśnie z Aberką.
Oj, y, no chyba właśnie dragonem mi nie idzie za dobrze. Chłopie, ewidentnie, no co tu się dzieje? Ewidentnie sok, smok nie jest dla mnie.
Oj, ja nie puszczam farby.
E, co, co nie robisz? Co, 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 co?
Nie puszczam farby.
Nie puść, ale chyba widzę, że tobie też, chłopie, słabo idzie smokiem. Ej, aha, ej, a powiedz mi, jak ci się wydaje, którym, którym lepiej ci szło?
Nie, bo ja próbuję triki robić, ale się nie da, stary, na to wskoczyć tutaj.
Zielonym czy ty czerwonym y, smoczkiem?
Oj nie no, stary, zdecydowanie tym czerwonym, no.
Czerwony jest dla ciebie lepszy? Czemu tak sądzisz?
No stary. No nie wiem, wydaje mi się, że serio, mam więcej szczęścia po prostu.
O, widzę, że tam... Y... Aha, więcej szczęścia masz. Patrzcie, teraz ja tu wskakuję, cyk tutaj i teraz trzeba będzie, o! I teraz tutaj, o! I teraz tutaj, i teraz tutaj. Aha, nie pojawiło się.
Essa wariaciki!
To nie fajnie. Ej, dobra, wiesz co ci powiem, Abera, ja ci teraz złapę i ci wywalę, tak, to o, tam. A nie!
No jesteś za słaby na takie dyrdy małe.
Ej, dawaj kamień, pa papier, nożyce, kto, o!
Kto kogo zrzuca?
<laughs> Nie.
Dobry pomysł.
Dobra, to dawaj, trzy, cztery. Kamień.
Moje imię to Patryk.
Aha, dzień dobry panie Patryku. Ej, dobra, wiesz co?
Ej, nie wiem, czy znam jakiegoś Patryka.
Dawaj, bo my co tu gadamy.
A, znam, dobra, znam jakiegoś Patryka, okej.
Znasz Patryka? Ja, ja chyba żadnego nie znam Patryka, jak mam być szczery.
Ale znam, nie, bo ludzie pewnie od dzisiaj myślą, że mam na imię Patryk. To jest zabawna historia.
A nie, znamy Patryka! Chłopie, znamy Patryka, no co?
Znamy Patryka, tak, znamy, właśnie o tym mówię.
No właśnie!
A poza tym, dobra, znam drugiego, trzeciego kojarzę.
A, a wy widzowie, ilu, ilu znacie Patryków? Napiszcie w komentarzu. Ale powiem wam szczerze, że smok y, moim zdaniem jest gorszy, chłopie. Zielonym szło mi strasznie lepiej.
Nie, stary, zielony daje dużo lepiej, dużo lepiej daje zielony.
No właśnie, ej, tak mi się wydaje, zielone jest po prostu, no chłopie, no fajny jest ten zielony skinik, a jednak smokiem, ej, smokiem szczerze nie jestem jakoś zadowolony z tej giereczki, bo troszeczkę mnie ten smoczek normalnie, wiesz, wiesz o co chodzi, jak grasz smokiem, to za bardzo się patrzysz na tego smoka i przez to jest ci gorzej, jak grasz zielonym, to jest, wiesz, łatwiej moim zdaniem, tak serio, serio, naprawdę.
Pa, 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 pa. Dobra, ja czuję, czuję luz.
Czujesz luz, a ja patrz jaki mam, o, widziałeś to? To był normalnie lifehack tiktokowy, chłopie. Ale chyba nawet nie zauważyłeś, co ja zrobiłem.
O, ale zrobiłeś.
Chyba nawet nie zauważyłeś.
Ale zrobiłeś lifehack TikTokowy. Aha.
<laughs>
Jestem na samym początku. <laughs>
To fajne tam lifehacki Abera się nauczyłeś, nie? Takie nie za szybkie.
No to chyba sobie...
<laughs>
Chyba sobie przegram.
Ej, czyli, czyli stwierdzasz, że smok jednak gorszy, tak?
Nie, mówię, że smok lepszy.
Aha, no ale chłopie spadłeś, znowu kolejny raz spadłeś i dalej twierdzisz, że smok jest lepszy?
Nie słuchasz mnie w ogóle. Tak.
M- mimo tego, że odpadasz?
Kto powiedział, że odpadam?
Yy, obyś odpadł, chłopie. Teraz się kwalifikuje normalnie z dziesięć osób, chłopie. dziesięć osób tu biegnie, dobra, ja też może wskaczę, bo yy, może być lipa.
Kto powiedział, że odpadam?
A, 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 oj nie.
Biorę tego, kurde, chciałem tego kurczaka wziąć.
Ty, poczekaj jeszcze, poczekaj jeszcze. <laughs> Oho!
Dobra, weź, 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 weź tam.
Ej, dobra, mamy finał!
No, lamusie.
Kolejny w tym odcinku. Ja dalej, słuchajcie, twierdzę, że ten, ten zielony, którym graliśmy, był tysiąc, tysiąc razy lepszy. Serio, chłopie. Ale zobaczymy w finale. Teraz wal... O, to lubisz tą mapkę.
No, właśnie nie, i tak i nie, jakby lubię, ale nie jestem w nią dobry ogólnie, nie?
<clears throat> Ale y, wydaje mi się, że chyba jesteś lepszy ode mnie w tą mapkę, jak mam być szczery. Tak, tak, o nie, ja się walnąłem w dupsko.
No nie wiem, stary.
No i lipa, totalna lipka. Teraz tak, tutaj by się przydało... O, cyk, dogonić Aberkę i teraz tutaj bokiem, cyk i cyk i przeskakuję. O nie, walnęło mnie to! No i lipa i Aberka.
Dobra, wariacie, Esunia.
No i nie, no i słuchajcie, i tak to jest normalnie z tym smokiem grać. Smok jest najgorszym skinem.
E, mogę dać ci szansę. Do trzech kamień, papier, nożyce.
Do trzech? Dobra, raz, dwa, kamień!
Trzy, cztery. Papier.
Dobra, wskakuj, wskakuj!
Kurde, nie, wskakuję. Wskakuję, bo sorry, ale nurek tutaj był, no nie?
<laughs> Ogórek, tak, to był ogórek.
Tu nie ma co ryzykować. Nie ma co ryzykować.
<laughs> Let's go! Lecimy normalnie z kolejnym, słuchajcie, normalnym skinikiem, a tym razem gramy złotym, yy, tym szkieletem.
Niemożliwe, lecimy!
Lecimy, chłopie, jest w ogóle z nami yy, Wicka chyba, tak? To jest Wicka czy, czy Wic?
Julia dwadzieścia osiem.
Więc pozdrawiamy Julię bardzo serdecznie.
Łączyła jakby do naszego party, nie?
Oj, ty zostawisz mnie w spokoju, może ja ciebie teraz zrzucę i tyle będzie normalnie w temacie. O, odważnie tu, Aberka, zagrałeś, bardzo odważnie ci powiem.
Odważnie! I dzięki temu wygrałem kilka metrów.
To było bardzo... E, wygrałeś, co wygrałeś? Kilka metrów, ale chłopie, czego metrów?
Kilka metrów.
Jakiegoś dobrego, dobrego tego, kebaba.
No, że byłem, byłem kilka metrów do przodu.
Kebaba, bo ty, bo ty chłopie takie... Nie no. I co ty zrobiłeś, to ja nie mam pytań.
<laughs>
Ej, chłopie, bo ty normalnie lubisz takie kebaby kilkumetrowe jest, nie?
No, stary, nie wiem, <laughs> co my robimy w ogóle?
Chłopie, my teraz gramy z złotym szkieletem.
Ej, nie da się w błocie tutaj wskoczyć. Nie da się podwójnie.
W błocie się nie da, bo w błocie się w ogóle nie da skakać.
To jak ty sko- Nie, to ja bym chciał się zapytać, jak ty skoczyłeś, bo widziałem, że byłeś w błocie, a skoczyłeś podwójnie.
No tutaj, patrz, tutaj zrobiłem, tutaj tędy i cyk.
Nie, stary, ja widziałem, że oszukałeś.
Skoczyłem tam, bo takiego małego jumpa da się zrobić, chłopie.
Nie, stary. O, bo włączył cheaty po prostu.
Ja bardzo płaczę, bo jestem twórcą Stumble Guys. Ja się nie chwaliłem, słuchajcie, ale ja tą gierkę stworzyłem. Jestem ogólnie jej twórcą, więc ja tu znam takie sposoby, których wy niestety nie znacie.
<laughs>
Ale mogę wam kiedyś powiedzieć, jeśli, jeśli zostawicie pod tym, pod tym odcinkiem cztery tysiące łapek, powiem wam, jak stworzyć taką grę na własny telefon.
Tak. Tak, i zarabiać sto milionów dolarów, nie, i mieć sto milionów graczy i zarabiać dwadzieścia jeden milionów dolarów miesięcznie z samych telefonów.
E, tak, słuchajcie, no bo ja was jeszcze nie chwalę, ale wafle ryżowe, no sporo ostatnio ich mam, serio.
On wam to zdradzi.
Bo, bo ogólnie jest naprawdę, naprawdę fajowo.
Ej, jest jeszcze ta Julia? Chyba odpadła Julia, wiesz?
Ej, ju- odpadła? Nie mów nawet w ten sposób, chłopie.
No, chyba tak. Bo dołączyła do naszego party tak po prostu.
Ale nie mów w ten sposób, że ona mogła odpaść, no weź, bo mi się przykro zrobi, jak...
Ej, yo! Pipi pupuczek.
Lecimy, patrz, ja w ogóle znam spo... O nie, jest dzik, to jest ta Julka, to jest tym dzikiem chyba mi się tak wydaje, chłopie, serio. Tu jest, patrz, jaki sposób, cyk, elega...
Jest tutaj?
O, jak ty też tam przeskoczyłeś jakoś fajnie ci powiem. Ej, szczerze, złoty szkielet póki co chyba jak najlepiej, naprawdę, chyba lepiej.
Na razie top, no zdecydowanie top.
No, totalny top, nawet wydaje mi się, że chyba jest lepszy od tego z y, zielonego samuraja, jak mam być szczery.
Ale poleciałem! Dobrze wykminiłem, no.
O, chłop tu normalnie leci na drzewo.
Patrz gdzie jestem. Kurde!
Gdzie jesteś? Bo cię za bardzo Abera nie widzę.
Patrz, patrz gdzie jestem.
Ja tu czekam na ciebie, pirat złoty, pirat złoty tutaj czeka. Dobra, tego, tego dzika trzeba. No nie, tego dzika trzeba normalnie. Ej, wiesz co, z tym dzikiem, dawaj szybko, bo sporo osób biegnie. Z tym, z tym dzikiem mogą być naprawdę problemy, tak mi się wydaje. Serio, mogą być normalnie.
Ale to jest ta, ta Julia, tak?
E, tak mi się wydaje, że to jest chyba to nasza Wicka, albo nie jestem pewien.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, dużo typa.
Ale z tym dzikiem może być naprawdę...
Dobra.
Dawaj, skoczyłeś? Jesteś.
Jestem, jestem, tak, tak, tak.
Dobra, i to mi się podoba. Ej, serio!
Dobra, żeby tu się jakoś fajnie to wyszło.
Tak, to jest Julia, no jest.
Tak!
I Julia dwadzieścia osiem.
Ju Julia dwadzieścia osiem i teraz żeby nam to, słuchajcie, wyszło.
Ej, to niedobrze, że ona akurat dołączyła, bo co jak ona wygra?
E, ale to wiesz, zawsze fajnie jak Witka jest.
A, moje imię to Lavaland, a na nazwisko mam nie spadnij.
O! Ty, i ty, ej, wiesz co mi się wydaje? Że ten, że ten skin w ogóle pasuje do tej roz...
Zrzucam ją.
Albo nie, tu by pasował smok, chłopie.
Ten niebieski, stary dynamitron by pasował.
Ej, nie no, smok, chłopie, ten z czerwony, co ty dajesz?
A, że lawa, no. Dobra, twoja mama tam, wiesz, no.
No. Aha. Ej, dawaj, zrzuć, zrzuć ją jak coś, <laughs> dobra?
No.
Bo ona jest dobra.
No, a ty nie chcesz? Ty się nie boisz?
Ty, a gdzie ona jest? Nie ma już jej?
Stary, spadła chyba. <laughs> Ale ja jej nie zrzuciłem, ej, nie, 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 nie żartuję.
<laughs>
To nie ja.
Ej, serio, tak przez chwilę, no, no braku, brakuje mi jednej osoby.
<laughs> No.
I tak mówię, yy, nie ma jej. Ej, dobra, póki co złoty top top, chłopie. Ale w ogóle jakich dobrych graczy trafiliśmy ze sobą. Ej, serio. Dobra, trzeba tu kogoś złapać.
Ej, serio, złoty naprawdę top top.
O! Co ty żeś zrobił, chłopie?
Kurde, prawie, no, prawie cię zrzuciłem.
Ale ja cię zesrałem w pewnym momencie, serio, i to na rzadko.
Wiem, czuję, czuję właśnie taki nie za świeży zapach, no.
Na rzadko, chłopie. Dobra, policjanta zrzucamy. O nie, no akurat się pojawiło tam, gdzie leciał.
Dobra, jakiegoś typa zrzuciłem. Kurde, przeżył to.
O, o, kotki dwa, szaroburek, kotki dwa.
Jak on to przeżył niby?
Zostaw to. Zost, nie! Dobra, w tym momencie powa...
No jak ty to, jeżeli ty to przeżyjesz, stary, to jesteś naprawdę top graczem.
powariowałeś. Nie, no co jest grane?
Ej, serio spadłeś?
Abera! Jasnie, następna giereczka, ja ci, chłopie, wyjaśniam. A teraz masz wygrać. Jak teraz to przegrasz, to chłopie, to ja ci...
<laughs> Ej, ale stary, bez żartów, bez żartów, dobrze wiesz, że tak naprawdę...
No. Nie, Aber... E, Aberka?
Nie chciałem cię, stary, tak zrzucić.
A, A, Aberka, co ty zrobiłeś, chłopie? Chłopie, jakiś ząb wygrał tut!
Aaaa.
<laughs> dziewięć osiem, nie! Let's go! Trzeba sprawdzić, czy ten niebieski skin jest taki dobry, jak wszyscy mówią, bo Aberka powiedział, że niebieski skin jest najlepszy, co nie?
No a co, jest zły? Nie pasuje ci coś?
Chłopie, no jest najlepszym, no!
Lamusie?
Nie, zostaw mnie!
No to spadaj w takim razie. O kurde.
Oj, ze mną spadasz! Aha, i, i się trzymaliśmy w ogóle jeszcze, chłopie, pośmiertnie się trzymali. O, ty, jak ty przyszedłeś w ogóle, mi się niestety nie udało, więc y, troszeczkę niefajnie.
Dobrze.
I teraz trzeba, słuchajcie, przebiec szybciutko normalnie dalej. Tutaj Aberka fajnie popy... Nie, no ściana mnie zablokowała, nie, no to są żarty i teraz oczywiście też nie wskoczę, nie, no to są, słuchajcie, żarty.
Ez.
Ej, zobaczcie, ile tu osób już biegnie przede mną, dobra, muszę się postarać, naprawdę. Full skupienie, ludziska! Dobra, młotek mnie nie walnął i dobra, uda mi się. A tobie jak tam, uda ci się, czy się nie uda?
Jestem na samym końcu, stary, ja czekam na ciebie tutaj.
Na, na samym końcu?
Robię sobie breakdance i w ogóle.
A, na takim końcu, ja myślałem, że jesteś na samym końcu, że wiesz, chłopie, że na samym końcu...
Jezus, ale paruwa z ciebie.
<laughs> Chłopie, to jest za to, Lawa tego, chłopie tamtego. Y, nie, co to była za giereczka?
A, przechodzisz.
To była... No nie, no chłop przeszedł. Ja nie chciałem, żeby chłop jednak przeszedł, bo... Bo fajnie by było, jakbyś jednak nie przeszedł, więc y, może to jeszcze, chłopie, może daj komuś innemu wygrać. A ty się tam piłeczką będziesz bawić.
A, tak, tak, już daję komuś wygrać.
No i dobra. Ej, serio! Niebieski skin póki co najlepszy, naprawdę. Niebieski skin póki co moim zdaniem jest totalnym normalnie szefem.
Top, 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 top.
O, ej, tego, tego dawno nie było w, w ósemce, w sensie wiesz, że tylko ośmiu graczy, to zawsze jest, to jest zawsze na, na jako tak, szesnastka, a raczej w ósemce tego dawno nie widziałem.
Ej, no w ósemce tak, raczej to są zawsze szesnastki, nie?
Teraz tu trzeba bardzo szybciutko, bo jak tu będzie się jako ostatni, to potem jest, y, no już katastrofa. Katastrofa, nie da się już potem przebiec, ale dobra, na razie nam idzie naprawdę. Nie. Aaaa! <laughs> Chłop ze mną.
Yy, co tam, Bobek, u ciebie słychać, jak się bawisz?
<laughs> No, ej, ale bawię się póki co niebieskim skinem bawię się jak najlepiej, naprawdę. Najlepiej, oj, jak tam się bawisz?
Nie! Popchnąłeś mnie, jesteś straszną parówą.
<laughs> Jak tam, jak tam się bawisz? Abera, Abera, jak tam się bawisz?
No spadłem jeszcze po raz kolejny, no.
No, halo, jak tam się bawisz? Ja...
No nie, bo ty jesteś strasznym parówczakiem po prostu, no.
Skąd to zwątpienie, Aberka? Skąd to zwątpienie? Co się dzieje? Skąd to zwątpienie? Ja naprawdę bardzo płaczę! Ło, jaki szef! Ja go muszę złapać! Nie!
Ale płaczesz, bo, bo nie widzisz Aberki obok siebie, dlatego płaczesz?
Tak, płaczę, bo nie widzę Aberki. Ej, dawaj, podskocz, stary, i cię złapę. <laughs> Dawaj, zrobimy to.
Dobra.
Po drugiej stronie, dawaj!
Próbujmy, stary.
Dawaj, podskocz do mnie. A, y, y, aha, no tak też mo- Nie, zostaw mnie.
A!
Zo- zostaw mnie, bo ciebie zrzucę i tyle będzie w temacie. Ej, jakbyś teraz tak spadł, jakbyś, chłopie, teraz tak spadł w tym momencie, to by ci jednak przyznaj, żeby było ci przykro, chłopie.
Dobra, S! Nie, nie byłoby mi w ogóle przykro.
Naprawdę. Nie byłoby ci w ogóle, y, y, ale, ale tak w ogóle, w ogóle?
Nie.
Y, cze- czemu nie?
Nie, stary. Nie. Pomyślałbym, że to jest dobra zabawa.
Aha, dobra zabawa, let's go! Słuchajcie, taka dobra zabawa, że mamy w tym momencie finał, który wygrywa... E, ło, tam był w ogóle ten skin, który chcesz chyba, czy nie? Tam Robert Lewandowski tam był.
Który? Oj, ja nie puszczam farby.
E, ty nie puszczasz. Ej, w ogóle to jest finał! Ej, patrz, dziesiątka.
Ej, faktycznie! Ktoś ma Cristiano Ronaldo!
Cristiano! Ej, a w ogóle teraz jak jest Lewandowski w Barcelonie, to on jaki ma numerek? Ma też dziewiątkę, czy nie?
Oj, ma, ma zakontraktowane, że musi mieć dziewiątkę.
Ma?
Tak, jest R L dziewięć.
Serio?
Tak.
Taki, taki coś jest napi- ten, że trzeba, że musi mieć chłop dziewiątkę, bo inaczej się obrazi?
Tak.
Czy coś?
No, no tak, mniej więcej tak.
Y, a on na początku jakiegoś innego numerka nie miał, czy coś?
Dlatego, że Memphis Depay tam też jest, też bardzo jakby duży zawodnik, że nie jakiś random i on miał dziewiątkę i Memphis Depay w kontrakcie ma, że musi mieć właśnie tą
No. I? Raz! A.
O Jezu, ja się zagadałem, stary, sorry.
<laughs>
Nie! Ale źle. O my g.
Totalny hit! Let's go! Dobra, ludziska, i Teraz gramy ostatnim specjalnym skinem, który jest póki co dostępny w Stumble Guys. Y, ostatnio Aberka strollował giereczkę niestety, więc y, szkieletem y, póki co idzie naj... W ogóle co ty masz, y, co ty masz za jakiś chłopie y, na mikrofonie, jakiś taki y,
Stary, bo to są, to jest mój kamuflaż.
y, kamuflaż, aha.
Dzięki któremu właśnie cię, stary, przeganiam, bo mnie po prostu nie widzisz, jestem niewidzialny.
Y, aha, bo ty masz jakiś tam y, ten...
Jestem, stary, tak naprawdę z wioski i Indianów i to są moje...
Julki? Co? Co to jest?
To są moje, to są moje atrybuty.
Atrybuty, chłopie. Atrybuty chyba głupoty chciałeś powiedzieć. O, no i ci atrybut spadł. A wiesz, a ty jak teraz jesteś w tym czasie zajęty, to ja, to ja, o. <laughs>
Dobra, dobra, co, bawi cię to, bawi cię to, że jesteś lamusem strasznym, jesteś frajerem, to cię bawi?
Chłop, ej, chłop nie patrzył tam, chłop nie patrzył na monitor i stało się to. Albo jak, jak ten, jakiś taki tytuł, chłopie.
A, stało się to!
Stało się to!
Zrzuciłem go!
O, klauna wrzucamy. O nie, pan klaunowi się niestety udało.
A, e, zrzuca... Czekaj.
No.
Czekaj, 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 czekaj.
Y, a, a, o, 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 a, nie!
No, chodź tu. O, klaun mnie zrzuca!
<laughs> Szybko, trzeba uważać. Ej, dobra.
Dobra, bo chciałem zrobić, że ty jesteś klaunem, bo jesteś klaunem i że cię zrzucam.
Y, czy, nie, ale ja nie jestem klaunem, Oberka, co ty zwariowałeś?
Miało być zabawne.
Chłopie, ja nie jestem żadnym klaunem. Ty jesteś, ty jakiś, nie no, wariacie, ty co ty?
Nie no, trochę jesteś.
Co ty zwariowałeś, chłopie? Jaki ze mnie klaun? Ze mnie normalnie jest y, najlepszy kumpel na całym świecie, nie?
O, dobre to było. Trafiłem, słuchajcie, trafiłem za czternaście.
O! Ej, ale serio, w ogóle mamy szesnaście... Łe, mikrofon mi spadł, chłopie!
A kto pytał? Powiedz, kto pytał.
Ja jestem w Stegnie na plaży!
Ale na kąpielisku jesteś?
Ja, ale, y, cześć Abra, jestem w Stegnie na plaży.
A, pozdrawiam was wszystkich.
Pozdrawiam was wszystkich!
Tak, nie tak, już trzeci dzień.
Jestem w Stegnie, w Stegnie na, na plaży. Po, pozdrawiam, ej, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
Trzeci dzień.
Y, może wejdę do wody, woda zimna.
A, moje imię to Goofy ja.
Woda zimna, może wejdę do, do wody. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Jestem w Stegnie. W Stegnie na plaży, bo, mo, Morze Bałtyckie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
A, Bobek, a co ty tak nie odpadasz?
E, e, poz, e, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem...
W laser, w laser.
Nie, <laughs> jestem w Stegnie, w Stegnie na plaży. Pozdrawiam serdecznie.
Tak, pozdrawiam, trzeci dzień.
Ej, dobra, złapię ci, złapę ci, chłopie, i do laserów wrzucę i tyle będzie w temacie. O, teraz się...
Dobra, zapraszam.
Ach, nie złapałem. Niestety nie złapałem.
O, spróbuję to zrobić.
Co?
Aha.
E, e, <laughs> nie mów, że odpadłeś.
Bardzo chciałem to z-, Ej, bo nie, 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 jestem, ale da się te dolne w ogóle, stary, przejść?
O nie! O nie! Odpa- Nie! Odpadłem! To są jakieś żarty! Ej, co jest grane? Ej, nie, nie podoba mi się to, Aberka.
Jak on odpadł?
Pytanie, wygrywasz teraz ten finał, czy nie wygrywasz?
Jak on odpadł?
Powiedz ty mi.
Jak on odpadł?
E, e, no właśnie...
O, taki finał to wygrywam.
O, ten finał wygrywasz? Dobra, to ja w takim razie, stary, komentuję, a ty jako...
A, moje imię to komentator.
No.
Sześć osób tylko jest, znaczy siedem.
E, dosłownie jest tylko siedem osób, więc...
Nie mogę się zatrzymać challenge. Muszę cały czas podskakiwać challenge.
Uuu, dobra, teraz ja cię znajdę normalnie w tym momencie.
Nie mogę stać w miejscu challenge.
Ej, czyli wiesz co stwierdzam?
Że póki co Di- Dynamitron jest najgorszy, yy, najgorszy, naprawdę.
No. Nie, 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 właśnie najlepszy skin teraz w tym momencie.
Ej, ale on jest, chłopie, najgorszy, naprawdę, on jest totalnie moim zdaniem najgorszym skinem.
Mogę się z tobą założyć, że jeżeli przegram, to wrzucę w jeden dzień milion filmów.
Jeśli przegrasz?
Tak, stary.
A, a co jeśli przegrasz, to, to, to co wtedy?
To milion filmów wrzucę.
A ile to znaczy milion? Bo mi się nie wydaje, że chłopie...
No stary, milion, jeden i sześć zer.
Y, y, jeden i sześć zero. Jednego dnia chcesz tyle wrzucić filmów?
E, tak, tak, właśnie tyle chcę, no.
Y, y, ale Aberka, y, tak to to wszystko, wszystko dobrze, tak? Tak, bo, bo, bo nie wydaje mi się, że...
Stary, milion.
Y, y, nie wydaje mi się, chłopie, że tyle dasz radę zrobić normalnie z y, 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 filmów. Ej, w ogóle, chłopie, po, wiesz co ci powiem?
Dobra tam.
E, nie uda ci się to. Naprawdę ci się, chłopie, to nie uda, bo... bo... Oj, wow, co ty zrobiłeś? To był ze skok, chłopie.
S. Dobra, dajcie już te kolorowe takie śmieszne.
A, <clears throat> tam trochę daleko jest do kolejnego. Dobra, dawaj, Aberka, musisz się naprawdę postarać.
Ej, strasznie dobrze oni są, czy mi się tylko stare wydaje?
Ej, dobrzy są gracze, totalnie są dobrzy gracze, więc wydaje mi się, że Aberka chyba milion filmów będzie wrzucane. Oj, chyba będzie.
<laughs> Ej, akurat milion filmów, wiesz, to jakby nie da się wrzucić milion, nie?
Mm, nie, ale wiesz, możesz zrobić i w każdą, w każdej minucie. O!
S, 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 S.
Kto to wygrał? Let's go!